Rękawice bramkarskie firmy HO Soccer model Enigma Negative. To doskonałej jakości rękawice meczowe z obszyciem palców typu Negative, co znacznie zwiększa czucie piłki. Wewnętrzna strona rękawicy wykonana jest z naturalnej lateksowej pianki Mega Grip o 4 mm grubości, która zapewnia doskonałe klejenie piłki. Zewnętrzną stronę rękawicy pokrywa wytłaczany lateks o 5 mm grubości, który nadaje rękawicy atrakcyjny wygląd. Rękawice zakończone są szerokim ściągaczem usztywniającym nadgarstek. Lateksowy bandaż z rzepem od strony wewnętrznej stabilizuje rękawicę i usztywnia nadgarstek. W celu jeszcze lepszego usztywnienia nadgarstka zastosowano dodatkowy mikropasek z rzepem, który znajduje się tuż nad ściągaczem. Rękawice są doskonale wentylowane dzięki zastosowaniu wysokiej jakości zakończeń poliestrowych. Jak w każdym modelu zakupionych u nas rękawic otrzymasz gratisowy nadruk z wybranym przez siebie tekstem. Przy wyborze rękawic należy kierować się przede wszystkim zastosowaniem. Rękawice z naturalnym lateksem to w większości rękawice meczowe. Charakteryzują się doskonałym klejem. Jednak ich żywotność jest znacznie krótsza od rękawic treningowych, w których wykorzystywany jest lateks syntetyczny. Lateks syntetyczny niestety nie ma tak doskonałych właściwości klejących.